Może najpierw chciałbym wyjaśnić <clears throat> termin odosobnienie.
I'd like to explain the term retreat.
Od czego się tak odosobniamy?
Uh, what do we retreat from?
Chodzi o to, żeby na chwilę <clears throat> oderwać się od naszego codziennego życia w domu, w internecie, w telefonach i tak dalej.
Is it is to get away from our daily life, uh, busy life with internet, telephone, and so on,
Natomiast żebyśmy byli blisko siebie nawzajem tutaj
and to be close to each other
i blisko siebie.
and close to ourselves.
Bo tak naprawdę na tym odosobnieniu chodzi o to, żebyśmy
The retreat is really about
wyjechali stąd trochę nowsi.
leaving, uh, uh, from uh, leaving this place in a week's time a little fresher, newer.
Żebyśmy się, żebyśmy wyjechali trochę nowsi, dobrze byłoby się otworzyć na to, co tu się dzieje.
And for this to be possible, it would be good to open up to what is going on here.
Spotkacie się tu z różnymi rodzajami i y, medytacji, w ogóle działania,
You will meet a number of uh, modes of meditation here and other activities.
ale traktujmy te wszystkie działania nie jako jakieś y, rytuały, ceremonie,
But let's not treat them as some ceremonies or rituals.
ale coś, co pomaga nam dotrzeć do, do nas samych.
Rather, as something that helps us get to ourselves.
Może jeszcze na chwilkę wrócę do tego tematu naszego odosobnienia. Jesteś Buddą. Jesteś już Buddą.
I will start from the topic, You are already the Buddha.
Kiedy pierwszy raz kiedyś tam przeczytałem Jesteś już Buddą, to sobie pomyślałem, że skąd to, to, to nielogiczne jest przecież.
When I first read these words, I, think, I, I thought to myself, no way, that's not logical.
Natomiast pomyślałem sobie, że to jest po prostu takie zachęta,
I thought it was just an
wychodząca dalej niż jestem tak naprawdę teraz, logicznie rozbierając to zdanie,
encouragement uh, going into some future.
ale też tak podskórnie mówiąca, że to wcale nie jest takie trudne
But it also told me that perhaps it isn't so difficult after all.
i że to tak naprawdę jest w zasięgu ręki. Że to jest w zasięgu ręki.
That is within my reach.
W buddyzmie mówi się o przepływaniu na drugi brzeg.
We'll be talking about reaching the other shore.
Gdzie my stoimy na tym brzegu cierpienia i tak dalej, a jak przepłyniemy przez morze czy coś tam, dotrzemy do brzegu nirwany.
We start from the shore of suffering
I taką fajną metaforę w zeszłym roku usłyszałem,
and we go, we cross to the other shore.
że to przypomina takie, że siedzimy w łodzi, wiosłujemy
Uh, and I, I have in mind a metaphor.
do siódmych potów do, w kierunku drugiego brzegu, a stoimy w miejscu.
When we get into a boat and we row very hard and still nothing happens, we are still in the same place.
Nic się nie dzieje. Dlaczego?
Why?
No nie rzuciliśmy cumy.
Because we forget to, to throw the moorings.
Ciągle ta łódź jest przywiązana do tego miejsca, gdzie byliśmy na samym początku.
Uh, we must let go of something to, to be able to cross.
Takim <clears throat> pierwszym rodzajem, chyba najbardziej kojarzącym się z odosobnieniami praktyki jest medytacja.
The first, perhaps most typical uh, part of uh, retreats is, uh, is meditation.
I to medytacja w, tak, w takiej pozycji jak teraz. Siedzimy sobie
Sitting meditation, like as we see it now.
i no i właśnie co?
And what,
Liczy się oddechy
and what, what do we do?
i różne podobne rzeczy się robi, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby być osadzonym w teraźniejszości.
The meditation we do is about being settled in the present moment.
Żeby wiedzieć, że ja teraz siedzę,
To be aware that I am sitting,
przyglądać się temu, co jest we mnie,
I am looking at what is in me now,
ale też obejmować tą naszą medytację, na przykład to, co się dzieje na, na zewnątrz, że ptak zaśpiewał, że samochód przejechał.
but also, also to include what is going on around me. Outdoors, maybe some car passing
Po prostu odbierać wszystko,
or a bird singing.
to, co się w nas dzieje i to, co na zewnątrz,
So let's be receptive to what is going on in us and around us.
jako normalne. Dzięki temu nie będą nam hałasy zewnętrzne na przykład przeszkadzać. Ani nie, ani nie będziemy się martwić, że znowu jakieś myśli do mnie doszły.
If we take this attitude, we won't be disturbed by any noises outside, if they happen to, to come.
Po prostu zauważymy te myśli.